Ja z polskiego byłam bardzo dobrą, bo nawet profesorka była taka, nazywała się ta pani Czarlińska i myśmy ją nazywali Pelasią. A dlaczego, to nie wiem. I mówi, spotkała mnie i po maturze już i mówi: Olszewska, nie spodziewałam się po tobie, że ty mi taką zrobisz, taką przykrość. Mówi, zawsze byłaś dobrą uczennicą z polskiego, a ty mi tu nawaliłaś. A ja mówię, pani profesor, co ja zrobiłam? Pomyliłaś, mówię, bo ja pamiętam, że jedno pytanie było o Żeromskim i doktor Judym. Trzeba było, a drugie pytanie było o Młodej Polsce, a trzecie już nie pamiętam coś. A ja napisałam o Młodej Polsce. Skąd mi przyszło do głowy, przecież ja Żeromskiego znałam, no można powiedzieć, wszystkie książki jego przeczytałam. I czemu mnie przyszło <laughs> do głowy mało, i tam pomyliłam się, popisałam niesamowite rzeczy. I mówi, muszę ci dać dostatecznie, mówi. Chciałam ci dać dobry. A jak były czytania takie z Dziadów, pamiętam, czytaliśmy fragmenty Dziadów. I tam wszyscy się zgłaszali, no tam to niektórzy tam, a kto tam chował się jedna za drugą, czy kolega za kolegą, to on tam wyszukiwała, a ty, a ty teraz czytaj, a ty. A ja się zgłaszam, w pierwszej ławce siedziałam wtedy z koleżanką. Tak się zgłaszam, a ona nic. A ona nic. I w końcu ja mówię, pani profesor, ja bym chciała przeczytać. Ja wiem, jak ty czytasz, to nie będę cię już pytała. Ja sobie wyszukuję, mówię, takich, który <laughs> ptaszków, mówię, jeszcze powiedziała, sobie wyszukuję takich ptaszków. To była ta jedna przygoda też z Pelasią. I ona była bardzo taką dyscyplinarną, prowadziła nas naprawdę nie dosyć, że bardzo dobrze, bardzo dobrą polonistką była, ale była też bardzo taka energiczna. I potem i nagle, a ja już, myśmy to już zauważyły, jak przeglądała nasze wypracowania domowe, potem usiadła za pulpitem i patrzy w okno. A ja mówię do koleżanki, mówi, ty, ona teraz coś powie, coś niemiłego, bo ona zawsze wtedy patrzy w okno. I mówi, jedna z uczennic zabijała dzisiaj gęś. My patrzymy jedna po drugiej, kto tu gęś zabijał? A okazało się, że jedna z koleżanek miała pomalowane na czerwono paznokcie, a to ona tego nie lubiła. Nie lubiła malowania, chociaż ona nie lubiła takiej. I ojej, a ta czerwona się zaraz zrobiła. Zaraz mi zmyj ten lakier.
Z tych pani tak była przerwa, to poszła do ubikacji, która ma tam coś do tego, bo ja nie zmyję tego lakieru.